Gospodarka ściekowa na terenie aglomeracji Zielona Góra etap 5 to kolejna inwestycja mająca na celu wyposażenie aglomeracji Zielona Góra w infrastrukturę wodno-ściekową poprawiającą jakość życia mieszkańców.
To jedna ze strategicznych inwestycji, które prowadzone są przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. On ma polepszyć życie naszych mieszkańców. Oczywiście w tej inwestycji ważnym elementem była modernizacja stacji uzdatniania wody w Zawadzie, jak i również modernizacja oczyszczalni ścieków. Te wszystkie inwestycje są dla naszych mieszkańców.
Okres realizacji projektu to lata 2017-2023. Wartość inwestycji wynosi ponad 82,5 miliona złotych, a dofinansowanie z środków Unii Europejskiej to ponad 51 milionów 700 tysięcy złotych. Osiągnięte efekty z realizacji projektu to wybudowana kanalizacja sanitarna o długości około 27 km w sołectwie Ochla w Zielonej Górze. Renowacja około 4,2 km kanalizacji sanitarnej w mieście Zielona Góra. Również rozbudowa oczyszczalni ścieków dla miasta Wężycy, gdzie powstał magazyn składowania osadów i stanowisko do czyszczenia specjalistycznych pojazdów technicznych oraz zmodernizowana stacja uzdatniania wody w Zawadzie w zakresie filtracji pospiesznej i pompowni wielofunkcyjnej wody.
Wybudowanie tak istotnej infrastruktury to wyzwanie, któremu spółka sprostała. Dzięki temu projektowi zwiększyliśmy dostępność mieszkańców do systemu kanalizacji zbiorczej na terenie całej aglomeracji. Udało nam się poprawić jakość życia mieszkańców w mieście. Jednocześnie zapewniona będzie ochrona wód podziemnych przed ściekami bytowymi. Projekt wyeliminował niedobory w zakresie złego stanu technicznego kanałów ściekowych i jednocześnie poprawiliśmy procesy produkcji wody.
Realizacja projektu obejmowała 6 odrębnych zadań. Pierwsze z nich to budowa sieci kanalizacji sanitarnej w sołectwie Ochla w Zielonej Górze. Zadanie to obejmowało wykonanie kanalizacji sanitarnej o długości około 27 km, wybudowanie 6 nowych przepompowni ścieków oraz przebudowę jednej przepompowni wraz z przebudową rurociągu tłocznego o długości około 600 metrów. Wybudowana sieć kanalizacji sanitarnej na terenie sołectwa Ochla bezpośrednio wpłynie na poprawę jakości wód powierzchniowych w zlewni Śląskiej Ochli oraz wód podziemnych przez rezygnację z użytkowania nieszczelnych szamb. Inwestycja uporządkowała gospodarkę ściekową na tym terenie przez obowiązek włączenia się użytkowników do wybudowanej sieci.
Wykonawcą było konsorcjum firm Kanwot Wiesław Tarczyński z Węglewa oraz Kanwot Spółka z o.o. Spółka Komandytowa z Zielonej Góry. Wartość całego kontraktu to ponad 29 538 tysięcy złotych netto. Kolejne zadanie to renowacja kanalizacji na terenie aglomeracji Zielona Góra. Realizacja robót budowlanych była prowadzona w większości na ulicach z dużym natężeniem ruchu. Dzięki zastosowanej technologii udało się uniknąć niedogodności związanych z utrudnieniem w ruchu ulicznym. Prace wykonywane były bezwykopowo, to jest poprzez instalację rękawa filcowego nasączanego żywicą, utwardzonego na miejscu gorącą wodą. Tymczasowe obejścia kanalizacji umożliwiały prowadzenie prac. Nad drogami wykonane zostały tzw. estakady, dzięki którym ruch samochodowy przebiegał bez zakłóceń. Renowację kanalizacji o łącznej długości około 4,2 km wykonano w ulicach Morelowa, Dekoracyjna, Bema, Dworcowa, Zachodnia, Wyszyńskiego, Krajlewska, Zawadzkiego, Zośki, Zacisze, Powstańców Wielkopolskich, Węglowa, Reja, Wojska Polskiego i Młyńska. Renowacji podlegały kanały kanalizacji ogólnospławnej będące w złym stanie technicznym. Wykonawcą był Arslew Spółka z o.o. z Warszawy. Wartość inwestycji to ponad 18,5 miliona złotych netto. Kolejna inwestycja to modernizacja stacji uzdatniania wody w Zawadzie w Zielonej Górze. To kontynuacja unowocześniania stacji produkującej wodę dla zielonogórzan. Cel to poprawa stanu technicznego obiektów oraz unowocześnienie procesu uzdatniania wody w procesie filtracji i modernizacja pompowni wielofunkcyjnej. Prace modernizacyjne obejmowały przebudowę filtrowni, modernizację filtrów do filtracji pospiesznej, unowocześnienie galerii rur z armaturą, jak również zbiornika wody czystej. Ponadto zmodernizowano wielofunkcyjną pompownię wody. Wartość kontraktu to 19 330 000 złotych netto. Wykonawcą była firma ABT Spółka z o.o. z Częstochowy. Dwa kontrakty obejmowały pracę na terenie oczyszczalni ścieków w Łężycy. Wybudowano tam stanowisko wielofunkcyjne do czyszczenia specjalistycznych pojazdów do obsługi obiektów kanalizacyjnych. Na stanowisku odbywa się płukanie zbiorników samochodów, w których gromadzone są zanieczyszczenia pochodzące z kanałów oraz przepompowni ścieków. W wybudowanym budynku znajduje się wanna żelbetowa, a przy obiekcie powstał plac manewrowy z płytą najazdową. Wartość kontraktu to ponad 4 300 000 złotych.
Na terenie oczyszczalni powstał także drugi obiekt, to magazyn do awaryjnego składowania międzyoperacyjnego osadów odwodnionych. Inwestycja ma formę otwartej hali o powierzchni około 2000 m2, przed którą znajduje się plac manewrowy dla pojazdów obsługujących obiekt. Jej wartość to ponad 4 300 000 złotych. Wykonawcą prac na oczyszczalni był zakład budowlany Waldemar Zawadzki z Iławy. Ostatnie zadanie w ramach projektu to zakup specjalistycznego pojazdu technicznego przeznaczonego do obsługi czyszczenia sieci i obiektów infrastruktury kanalizacyjnej. Samochód posiada funkcję recyklingu, odzyskuje wodę wykorzystywaną w procesie czyszczenia. Dostawcą była firma Pojazdy Komunalne Tymborowscy spółka z o.o. z Nowiny koło Kielc. Wartość kontraktu to 2 200 000 złotych netto.
Realizacja kolejnego już etapu projektu dotyczącego gospodarki ściekowej możliwa była dzięki dofinansowaniu ze środków Funduszu Spójności, pożyczki Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a także dzięki środkom własnym Wodociągów Zielona Góra. Wieloletnie doświadczenie pracowników naszej spółki, sprawni wykonawcy i fachowy nadzór to klucz do sukcesu, który niewątpliwie osiągnęliśmy, wypełniając wszystkie założenia projektu.
Projekt zrealizowany został w ramach działania 2.3 Gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach, oś priorytetowa 2 Ochrona środowiska, w tym adaptacja do zmian klimatu, Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. Beneficjentem i operatorem majątku wytworzonego w ramach projektu są Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja Spółka z o.o.